To tutaj? Teatr Kamienica? To się nie da zrobić.
Tak.
A Kermit? Przecież w tej ruderze nie ma jak urządzić prób czytanych na...
No to fajnie. Wielkie porządki, czas zacząć.
Minęło pięć lat.
Kochani, słuchajcie, pokazaliśmy już wszystko, a transmisja wciąż jeszcze trwa. Potrzebny nam jeszcze jakiś gwóźdź programu. Zobaczę, jak się ma Jack Black. Może on coś wymyśli. Wy też spróbujcie pokombinować. Mamy dwie minuty, dwie minuty!
Pomóżcie, pomóżcie.
Szanowni... <laughs> Jeszcze raz. No, trudne. Trudno grać ten rytm i wiesz, dlaczego? Nie, nie złożysz tego i tak.
Ej, zostały dwie minuty!
O to tak.
Dwie minuty! Całe pięć lat na to czekałeś!
Dobra, Jack Black odmówił współpracy, a wam coś się udało wymyślić?
Melonowicz może zliofilizować pipetę.
Nie, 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 nie przy ludziach!
Będę stepować w bąka syna!
Nie, nie, przecież to finał, musimy się!
Dwie.
O nie!
Znam go skądś.
Warszawa jest dobra na wszystko. Warszawa to prawie już raj. Tu każdy ma twarz i nazwisko. Dwanaście miesięcy jest maj. Warszawa jest dobra na wszystko i ludzi wesołych ma w bród. W Warszawie do szczęścia tak blisko. Warszawa nad Wisłą to cud.